Żyli dwa tysiące lat temu i żyli całkiem niedawno. Można ich wskazać w każdym wieku, niemalże w każdym dziesięcioleciu istnienia Kościoła. Żyli na różnych kontynentach, na wszystkich. Żyli w wielkich miastach, metropoliach i na pustyni. Żyli w miastach i we wioskach. Żyli pośród ludzi, ale żyli także w samotności. Są wśród nich władcy, królowie, cesarze, ale są także służący, sprzątaczki, kierowcy. Zajmowali się polityką, wielkimi sprawami dobra wspólnego, ale zajmowali się całkiem zwyczajnymi sprawami, takimi jak prowadzenie domu, uprawa roli. Są wśród nich papieże, biskupi, kapłani, diakoni, ale są także ministranci. Są wśród nich ci, którzy poświęcili się życiu rodzinnemu, wyrażali swoją miłość przez miłość męża, miłość żony, miłość dzieci. Są dzieci, są rodzice, są dziadkowie. I można by jeszcze długo wyliczać rozmaite kategorie ludzi, bo wśród tych wszystkich wymienionych kategorii, stanów, zajęć, powołań są święci, których czcimy. Może warto wspomnieć także o tym, że wśród tej różnorodności ludzi są ci, którzy mieli wielkie wykształcenie. Zachwycamy się ich wiedzą od stuleci, może już nawet przekroczyli tysiąc lat, jak choćby święty Augustyn, w średniowieczu święty Tomasz, ale także w naszej epoce ludzie niezwykłej wiedzy, i to nie tylko filozoficznej, teologicznej, bo przecież wśród świętych mamy także inżynierów, profesorów rozmaitych specjalności, rozmaitych uczelni.
Długo by można ich wymieniać. Ale mamy wśród nich, wśród świętych także zwyczajnych prostaczków, tych, o których sam Pan Jezus powiedział, że nie potrafią rozróżnić swojej ręki lewej i prawej. Wielcy święci, wielcy prostaczkowie. Ludzie o niezwykle bogatej osobowości, wręcz można by powiedzieć burzliwej, wybuchowej, gwałtownej, takiej osobowości, która przysparzała im ciągle wrogów, że wspomnimy ze starożytności choćby świętego Hieronima, który nie znosił połowiczności, czy to było u papieży, czy to było u księży, czy to było u biskupów, czy to było u tych, z którymi się spotykał, u rzymskich mieszczan, rzymskich przekupek. Jeśli przechodził i widział coś nieodpowiedniego, nie przeszedł, żeby nie zwrócić uwagi. Ale mamy ludzi całkiem zwyczajnych, takich, którzy swojej osobowości nawet może nie zdążyli zaprezentować. No i bardzo dobrze widzimy to, gdy patrzymy na samych apostołów, których wybrał sam Pan Jezus. Widzimy gwałtownego Piotra, widzimy wspominanych w sobotę świętych Judę, Tadeusza i Szymona. Nieprzypadkowo nosił, nosili imiona, które wskazywały na ich gorliwość, zapał. Byli wśród nich łagodni, tak jak młody święty Jan. Byli ci, którzy byli zaangażowani politycznie i ci, których to nie obchodziło. Obchodziła ich, moglibyśmy powiedzieć, czysta wiara. Różnorodność. Różnorodność, którą podziwiamy w katalogu świętych, którzy także tutaj zostali już zaprezentowani poprzez śpiew litanii. Posiadamy ich relikwie. One nam przypominają o ich życiu, o ich osobowości i przypominają nam o ich różnorodności, tak jak zostali umieszczeni w różnych relikwiarzach, które stanowią odzwierciedlenie ich różnorodności.
Ale dobrze jest uświadomić sobie, że ta różnorodność jest bardzo ważna dla nas. Bo jeśli popatrzymy na nas, może nie w tej chwili, ale jak patrzymy na siebie, czy to w szkole, czy to w pracy, czy to w domu, widzimy trochę, że każdy jest inny, każdy ma inne cechy, począwszy od tych cech zewnętrznych, są i wyżsi, i niżsi. Są ci, którzy są zawsze uśmiechnięci i ci, którzy mają raczej smutny wyraz twarzy. Są ci, którzy z łatwością nawiązują więzi z drugimi, z kolegami i są ci, którym przychodzi to bardzo trudno. Są ci, którzy błyszczą w szkole i ci, którzy spokojnie siedzą, cicho, nie pokazują, nie dają znać o sobie. Ale to jest właśnie obraz nie tylko tego, jak Pan Bóg nas stworzył w wielkiej różnorodności, ale że ta różnorodność podoba się Bogu, bo spośród w tej naszej różnorodności chce działać, pokazywać to, co, kim On jest, jaki jest, czego dla nas pragnie. Nikt nie jest wykluczony, żeby odwołać się do modnego dzisiaj słowa wobec Pana Boga. Wszyscy są przyjęci tacy, jacy są. Ale jest druga strona tego medalu, tej rzeczywistości świętych, o których mówimy. W całej tej bogactwie różnorodności można pokazać pewne elementy, które wszystkim są wspólne, które wszystkich połączyły. I tych żyjących w metropoliach, i tych żyjących w małych wioskach, a może na pustyni. Tych, którzy żyli w rodzinach i tych, którzy żyli samotnie. Tych, którzy byli na kościelnym świeczniku i ci, którzy może gdzieś tam byli za ostatnim filarem w kościele. Wszystkich połączyła najpierw jedna i ta sama wiara przypieczętowana przez chrzest. To tak jak w kościele wszyscy w czasie mszy świętej na przykład stajemy przed ołtarzem i wspólnie jedno wyznanie wiary wypowiadamy, zaczynając je na podkreślenie takiej tej jedności, która nas łączy, W ten sposób, że stajemy przed Bogiem jako wspólnota, ale mówimy w liczbie pojedynczej. Wierzę w jednego Boga. Wierzę. Tu jako wierzący jest stanowimy jedno, bo łączy nas ta sama wiara. Ta sama wiara w Boga Ojca, w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego i w Ducha Świętego. Łączy nas ta sama wiara w Kościół, w sakramenty. Wszyscy przyjmujemy tu w wierze jedno i to samo słowo. W tej naszej różnorodności w końcu słowo, które stąd pada, jak żeśmy nawet doświadczyli tego, jak doświadczamy, jest to, jest to samo skierowane do wszystkich. Mimo że różnimy się pod wieloma względami, to jednak wo- wobec Boga jest ten element jednoczący nas, czyli nasza wiara. Słowo wyrastająca z tego, co Bóg mówi, co zostało zapisane w Piśmie Świętym. Jakież to przedziwne, jeśli głębiej się nad tym zastanowimy, że taka różnorodność, a wystarczy tylko to, że Bóg mówi do nas wszystkich po prostu to samo. Jedno i to samo słowo. Nie wybiera i nie zwraca się do każdego w trochę inny sposób. Każdy Słowo Boże może rozumieć trochę inaczej, odpowiednio do swojej wrażliwości, do swoich potrzeb, do swoich zadań, do swojego miejsca, w którym żyje. Ale wszystko zasadza się na jednym i tym samym słowie. Gdybyśmy tak głębiej chcieli to odkryć, jak wiele właśnie w tym miejscu, w świątyni nas łączy. Wszyscy wyrastamy i żyjemy tą samą wiarą. I żyjemy tą samą wiarą tak tutaj, tak jak jesteśmy zgromadzeni. Ale tę, tą samą wiarę wyznał święty Piotr, wyznali apostołowie w każdej epoce, w każdym stuleciu, w każdym dziesięcioleciu. Ta sama wiara była stale wyznawana. Zachowujemy łączność i jedność nie tylko tutaj między sobą, tak jak jesteśmy zgromadzeni, ale z tymi wszystkimi, którzy nas poprzedzili.
Jutro i w najbliższych dniach będziemy na cmentarzach. Warto o tym pomyśleć, że z tymi, którzy już odeszli, łączy nas, jednoczy nas ta sama wiara. Ale idźmy dalej. Tych wszystkich wymienionych na początku, może bez przywoływania imion, ale wszyscy o wielu świętych żeśmy słyszeli, więc łatwo nam się do nich odnieść. Widzimy, że tym, co ich łączyło wszystkich, było, był cel, do którego zmierzali. Tym celem był dla nich Pan Bóg. Jak z jednej strony poprzez wiarę, poprzez chrzest z Boga wszyscy żeśmy się narodzili, tak łączy nas znowu ten sam cel. Tym naszym wspólnym celem jest Bóg, do którego idziemy. Bóg, który przygotował także dla nas niebo. I każdy, chociaż idzie na swój własny sposób, łączy nas cel. Ten cel jest wspólny. Idziemy do jednego i tego samego miejsca, aby stanąć wszyscy, tak jak żyjemy na ziemi, w pewnej wspólnocie, dążącej do jakichś tam celów. Ten cel, którym jest Bóg, łączy nas ze sobą wszystkich. Znowu dobrze jest sobie to uświadomić. Uświadomić w tym znaczeniu, że my bardzo często właśnie idąc do jednego celu, niby ten cel powinien nas połączyć, ale po drodze tak bardzo się poobijamy o siebie. Idziemy w tym samym kierunku, ale nie brakuje konfliktów, nie brakuje napięć, nie brakuje walki. I to nie tylko w świecie polityki, jak możemy to niemalże na porządku dziennym oglądać, ale dążymy do jednego samego, do tego samego celu, choćby w rodzinie, choćby w szkolnej klasie. I łączy nas ten sam cel, ale po drodze tyle konfliktów, tyle wzajemnie zadanych sobie ran. Gdybyśmy sobie bardziej uświadamiali, tak jak uświadamiali sobie to święci, że ostatecznie wszyscy zmierzamy do tego samego celu, do samego Boga, to więcej pewnie poświęcilibyśmy czasu na pracę, na działania, które do tego nas prowadzą, a mniej zwracalibyśmy się przeciw sobie.
Dlatego znowu możemy powiedzieć, że tym, co nas w drodze do tego celu łączy, co w każdym przypadku, w przypadku każdego świętego jest naczelną zasadą, to jest przecież miłość. Miłość, która jest wymagana od każdego. Najprościej mówiąc, najprościej miłość można zdefiniować w ten sposób, że miłość to jest po prostu chęć dobra dla drugiego człowieka, żeby on to dobro z naszej strony mógł otrzymać, żeby on tym dobrem mógł żyć, żeby tym dobrem, które jest wokół niego, mógł się po prostu, mógł je zauważyć, mógł się nim zachwycić, mógł je odkryć. Miłość to wielkie słowo, ale pod nim kryje się bardzo codzienna, zwyczajna rzeczywistość. Tak jak powszechne, zwyczajne jest dobro, którego szukamy, którego sobie życzymy i którego chcemy życzyć także innym. Jest w tym dążeniu, dążeniu do Boga właśnie ta zasada miłości, zasada szukania dobra i dzielenia się z drugim człowiekiem. Ale aby tak rzeczywiście było, znowu zwróćmy uwagę na jeszcze jeden ważny element, który łączy wszystkich tych wspomnianych, wymienionych na początku świętych w sposób ogólny. Otóż tym, co było wspólne wszystkim świętym, to było w tej miłości, którą przeżywali, stawianie sobie po prostu wymagań. Święci żyli w różnych miejscach, w różnych okolicznościach, pełnili różne funkcje, misje, zadania, ale tym, co ich łączyło, to było to, że na co dzień stawiali sobie poważne wymagania. Święty Stanisław Kostka jest znany z tego, że hasłem jego życia było proste, ale mocne zdanie: do wyższych rzeczy jestem stworzony i dla nich pragnę żyć. Stawianie sobie wymagań i to stawianie sobie coraz większych. Wspomnieliśmy już dzisiaj świętego Jana Pawła drugiego poprzez modlitwę, którą odmawiał codziennie, modlitwę do Ducha Świętego, bardzo piękną i znaczącą, ale w jego życiu, w jego w jego posłudze, często się do tego odwołujemy, jest jego przemówienie z Westerplatte, gdy już kilkadziesiąt lat temu, ale to brzmi, jakbyśmy dzisiaj to słyszeli, mówił do młodzieży, że każdy ma swoje Westerplatte, co oznacza, że każdy musi stawiać sobie wymagania. Jan Paweł drugi mówił, mówi, musicie od siebie wymagać, nawet, nawet gdyby inni od was nie wymagali. To jest coś, co łączy, łączy wszystkich świętych. Miłość wymagająca, miłość dążąca coraz dalej, miłość wyznaczająca sobie nowe horyzonty, niezadowalająca się sobą. Musicie od siebie wymagać, choćby inni od was nie wymagali. Święci właśnie świętych, wszystkich świętych, wszystkich epok i wszystkich miejsc łączy to, że stawiali sobie wymagania. Nawet jeśli inni im wymagań nie stawiali, bo żyli na przykład samotnie, żyli na pustyni, gdzieś tam w jaskini i jedynym, który stawiał im wymagania, był sam Pan Bóg. Nikogo nie mieli, nikt nimi nie kierował, nikomu nie byli podporządkowani, a dążyli w górę. Dlatego ich przykład jest tak wymowny i ciągle do nich wracamy, ciągle sobie ich przypominamy. Miłość, która jest nam wspólna, która jest miarą świętości, jest wtedy prawdziwą miłością, jeśli umie stawiać sobie wymagania. Może dobrze na to dzisiaj zwrócić uwagę, bo żyjemy w takich czasach, gdzie wszyscy ci, którzy chcą nas pozyskać, jak choćby w czasie kampanii wyborczej będą opowiadać, jak my będziemy rządzić, to wy nie będziecie nic musieli. Wszystko dostaniecie. Tak, nie trzeba się będzie uczyć, nie trzeba będzie pracować. Rozłożymy się na leżakach i będą nas wachlować. Musimy od siebie wymagać w tym czasie, gdy próbuje się zwieść człowieka małymi wymaganiami. A potem z tego rodzą się tragedie i osobiste, i wspólnotowe, bo nie umie się stawiać wymagań, nie umie się przyjąć wymagań. To też jest wielka, ważna dzisiaj rzecz.
Stawiać sobie wymagania, ale umieć przyjąć wymagania. Przyjąć wymagania w szkole, w miejscu pracy, przyjąć wymagania ze strony rodziców, przyjąć wymagania także te, które stawia Kościół. Jakaż to wielka i trudna dzisiaj rzecz. Wielu ludzi, jak mówi się, odchodzi od Kościoła. Dlaczego odchodzi? Dlatego, że nie ma, nie chce przyjąć wymagań. Nie wymagań takiego czy innego księdza, nie wymagań takiego czy innego biskupa, ale wymagań samego Boga, który tutaj przemawia. Ja osobiście nie mam wobec was żadnych wymagań, ale wymagania wobec mnie i wobec was ma sam Pan Bóg. Wy stawiacie wymagania mnie, ja stawiam wymagania nie swoje, ale te, które Chrystus polecił mi głosić wam i innym. Umieć przyjąć wymagania, wymagania i w pracy, i w szkole, i w kościele, i potem przyjąć wymagania w małżeństwie, w rodzinie. Dzisiaj mamy do czynienia z tak wieloma rozwodami, z tak wieloma rozbitymi rodzinami. Większość rozwodów wynika z tego, że nie chce się przyjąć wymagań, jakie postawiło przed człowiekiem życie małżeńskie i rodzinne. Wiele jest jeszcze rozmaitych, można by podać wiele rozmaitych zasad, które łączą tę wielką kościelną różnorodność świętych. Zatrzymajmy się na tych, które zostały tu przypomniane. To są te najbardziej podstawowe. Łączy wszystkich świętych wiara, cel, do którego zmierzają, miłość, którą żyją, stawiane sobie wymagania. Ale jest jeszcze jeden element, który jest bardzo ważny i musimy go postawić jako pewne zwieńczenie. Co łączy wszystkich świętych? Co łączy ich świętość? Łączy to, co otrzymali od Pana Boga. Otrzymali od Boga dar łaski, czyli dar Bożego życia. Życia, w którym kryje się moc, w którym kryje się siła. Moc podnosząca człowieka na wyższy poziom.
Świętość wszystkich świętych, których wspominamy, to nie jest tylko siła ich, to nie jest, to są tylko ich chęci, to, tylko, to nie są tylko ich pragnienia, ich dążenia, ale to jest dar, który otrzymują. To dobrze, że w ramach tego spotkania dzisiejszego, tej naszej wspólnej modlitwy, jest także wspomnienie konfesjonału, spowiedzi, tego niezastąpionego źródła łaski, która najbardziej nas łączy. Święty Tomasz z Akwinu, wspomniany wielki teolog, niejednokrotnie w swoich pismach mówił, że łaska Boża, łaska, którą nam Bóg udziela, że jedna łaska, której nam Bóg udziela, jest więcej warta niż cały kosmos. Jedna łaska jest więcej warta niż cały kosmos. I święty Tomasz wyjaśnia, jest więcej warta, bo przecież łaska to sam Bóg, który przychodzi zamieszkać w człowieku. Bez tej łaski, bez tego daru Bożego, bez życia Bożego w nas nie byłoby świętych tych, o których żeśmy wspominali. W każdym czasie i w każdym miejscu. Świętość buduje się na głębokiej więzi z samym Bogiem. Tej więzi, którą tworzy i splata sam Bóg, aby nas do siebie przyciągnąć, pociągnąć, przyprowadzić, aby nas umocnić w tej jedności z Nim. Gdy dzisiaj patrzymy na świętych w tej świątyni, pod tym pięknym patronatem wszystkich świętych, zauważmy zarówno różnorodność, która przemawia do nas bardzo sugestywnie, bo mówi, jak święty Augustyn powiedział, mogli ci i mogły te, czyli święci Kościoła, dlaczego byś nie mógł ty, takim jakim jesteś. Ale nie pielęgnujemy naszej indywidualności wobec Boga, ale wyrażamy ją najlepiej w tym, co nas łączy. Amen.